Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego ta osoba pojawiła się w Twoim życiu w sposób tak nagły i intensywny? Może poczułeś, że to spotkanie nie było przypadkowe. Działa coś większego. Bóg postawił tę osobę na Twojej drodze z głębszego powodu. A dziś anioły chcą Ci to ujawnić. To, co zamierzamy Ci przekazać, może na zawsze zmienić Twoje postrzeganie życia i miłości. Czy kiedykolwiek miałeś poczucie, że spotkanie z kimś, kogo poznałeś nagle, było czymś więcej niż zwykłym przypadkiem? Być może poczułeś, że te okoliczności nie były przypadkowe. Takie spotkania mają głębszy sens i są częścią większego planu. Bóg postawił tę osobę na Twojej drodze z pewnym celem, a ten cel jest o wiele większy, niż teraz dostrzegasz. Czasami myślimy, że nasze życie to jedynie przypadkowe zbiory wydarzeń, ale prawda jest taka, że wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Spotkanie z tą osobą jest częścią większego planu, który rozwinie się w Twoim życiu w sposób, jakiego się nie spodziewasz. Wszystko, co przeżywasz teraz, ma większy cel i choć może jeszcze tego nie rozumiesz, pamiętaj, że nic nie dzieje się przypadkowo. Każde spojrzenie, każdy uśmiech, a nawet te chwile milczenia to elementy boskiego planu, które miały na celu połączenie waszych dusz w sposób głęboki, prowadzący do czegoś większego, niż sobie wyobrażasz. Czy wiedziałeś, że to spotkanie zostało starannie zaplanowane? Czasami czujemy, że coś w naszym życiu jest szczególne, że ktoś pojawił się tam nieprzypadkowo. Anioły przypominają nam, że nie istnieją przypadki, kiedy spotykamy kogoś, kto ma wpływ na nasze życie w tak głęboki sposób. Kiedy dwie dusze spotykają się w sposób tak intensywny i znaczący, dzieje się coś o wiele większego. Takie spotkania nie są dziełem przypadku. One są częścią boskiego planu, którego my często nie rozumiemy w pełni. Spotkanie, te chwile, które dzielicie, mają swój głęboki sens. Droga, którą Bóg przygotował dla ciebie i tej osoby, jest głęboka i pełna duchowych objawień, które oboje dopiero zaczynacie odkrywać. Może nie dostrzegasz tego teraz, ale to, co dzieje się między wami, jest częścią podróży, która ma doprowadzić do czegoś wielkiego. Wszyscy jesteśmy częścią czegoś większego, czegoś, co wykracza poza nasze rozumienie. Możesz pomyśleć, że to spotkanie było nagłe, ale połączenie, które między wami powstało, jest czymś, czego nie da się wyjaśnić słowami. To nie był żaden błąd. Bóg umieścił tę osobę w twoim życiu, ponieważ razem macie do wypełnienia misję większą, niż jeszcze możecie dostrzec. Spotkanie ma ogromny potencjał, a każda chwila, którą spędziliście razem, jest częścią większego planu. Choć może ci się wydawać, że to tylko przypadek, to właśnie te okoliczności są częścią boskiego planu, który wkrótce się odkryje przed wami. Zanim przejdziemy dalej, jeśli czujesz, że ta wiadomość jest dla ciebie ważna, napisz dwieście dwadzieścia dwa w komentarzach i wyraź wiarę, że jesteś gotowy, by przyjąć błogosławieństwo od aniołów. Ważne, by w tej chwili zintensyfikować swoją wiarę i zaufanie do boskiego planu. Twoje słowa mają moc, a ta energia pomoże ci otworzyć się na dalszy rozwój. Ta osoba, o której mówimy, przechodzi teraz proces transformacji i osobistego wzrostu, często nie zdając sobie z tego sprawy. Twoja obecność była jednak iskrą, która zapoczątkowała to duchowe przebudzenie. Anioły chcą ci powiedzieć, że nawet jeśli wydaje się, że się oddaliliście, twoja energia wciąż głęboko wpływa na tę osobę. Możesz nie widzieć zmian na powierzchni, ale zmiany te są głęboko zakorzenione w sercu tej osoby. To, co zasialiście między sobą, nadal kwitnie, nawet w chwilach, gdy wydaje się, że nastąpił dystans. Twoja obecność, twoje słowa, twoje intencje wciąż mają ogromny wpływ na tę osobę, nawet jeśli nie jest ona tego w pełni świadoma. Rozświetliłeś jej duszę, a teraz zaczyna dostrzegać, jak ważna jest twoja obecność. Może ta osoba się oddaliła lub niechętnie dostrzegała, jak wiele dla niej znaczysz, ale anioły zapewniają, że twój wpływ jest ogromny. Czasami wydaje się, że relacja oddala się, że wszystko idzie w złym kierunku, ale prawda jest taka, że słowa, gesty, a nawet cisza, którą dzieliliście, otworzyły drzwi, o których ta osoba nie miała pojęcia, były zamknięte. Teraz ta osoba zaczyna rozumieć, że nie pojawiłeś się w jej życiu przypadkowo. Zostałeś tam umieszczony przez Boga, aby pomóc jej stawić czoła swoim lękom, wyzwaniom i trudnościom. Przemiana, jaką wywołała twoja obecność, jest głęboka i nieodwracalna. Twoja energia wciąż pozostaje obecna w jej sercu, nawet jeśli czasami nie wydaje się to zauważalne. Zostałeś wybrany, by być światłem na jej drodze w chwilach ciemności emocjonalnej. Niezależnie od tego, jak sytuacja wygląda teraz, anioły przypominają ci, że twoje działanie miało ogromny wpływ.
Nawet jeśli ta osoba odeszła lub nie dostrzegała od razu Twojej roli w jej życiu, Twoja obecność była początkiem wielkiej zmiany w jej rzeczywistości. Anioły mówią, że mimo iż ta osoba mogła wahać się, każdy akt troski, każdy gest wsparcia miał ogromny wpływ. Byłeś punktem przełomowym w jej życiu, a teraz, nawet jeśli tego nie mówi na głos, nie może już ignorować tego, jak bardzo pomogłeś jej zmienić życie. Anioły szepczą, że ta osoba przechodzi teraz głęboki proces przebudzenia. Zaczyna dostrzegać głębokość połączenia, które dzielicie, ale tego nie da się wyrazić słowami. Zostałeś postawiony w jej życiu, aby pomóc jej zrozumieć własne emocje, zmierzyć się z lękami, które przez długi czas trzymała w milczeniu, i ponownie odkryć prawdziwe znaczenie kochania i bycia kochanym w pełni i prawdziwie. Jeśli czujesz, że wasza podróż była pełna trudności i niepewności, wiedz, że to część większego procesu. Każde wyzwanie, każda blokada jest tam, aby pomóc wam obojgu leczyć się, rozwijać i rosnąć razem, prowadząc was ku czemuś większemu, niż jeszcze rozumiecie. Nic z tego, co się wydarzyło, nie było przypadkowe. To, co się dzieje, jest częścią Bożego planu. Nawet w chwilach pozornej niepewności, wiedz, że istnieje wyższa siła, która kieruje zarówno tobą, jak i tą osobą ku jasnej przyszłości. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, anioły proszą cię, byś utrzymał serce otwarte i gotowe na przyjęcie. Ta osoba jest gotowa wykonać ważny krok w twoim kierunku. Krok, który może zmienić wszystko, co do tej pory znałeś. Możesz się dziwić, myśląc, że to będzie łatwe, ale w jej wnętrzu jest głęboka obawa przed tym, co ta bliskość może oznaczać, boi się wrażliwości, jaką to wymaga. To proces transformacji, a ty zostałeś postawiony w jej życiu po to, by pomóc jej osiągnąć coś dużo głębszego, niż możesz sobie wyobrazić. To, co nadchodzi, wykracza poza to, co teraz możesz pojąć. Anioły chcą uzdrowienia, miłości i wzajemnego rozwoju. Niezależnie od trudności, które mogą się pojawić, cel waszego połączenia jest o wiele większy niż przeszkody, które napotykacie teraz. Napisz dwieście dwadzieścia dwa w komentarzach, jeśli czujesz, że jesteś gotowy, by doświadczyć tej transformacji. Uwierz w siebie i w to, jak ta podróż kształtuje twoje życie. Ta przemiana nie będzie łatwa, ale będzie fundamentem czegoś trwałego i potężnego. Teraz, bardziej niż kiedykolwiek, utrzymaj wiarę w boski plan, ponieważ przyszłość, którą czekasz, zbliża się.
Bądź gotów zobaczyć głębokie zmiany w swoim życiu i waszym połączeniu. Ufaj, że wszystko układa się zgodnie z boskim planem. Kontynuuj wzmacnianie swojej wiary i zaufania do Bożego planu, bo nawet jeśli wszystko wydaje się trudne, to jest to część procesu, który przyniesie Ci błogosławieństwa, które zasługujesz. Transformacja jest w toku. Zachowaj otwarte serce. Ufaj w proces i przygotuj się na błogosławieństwa, które nadchodzą. Ten proces to nie tylko historia tej osoby, ale również Twoja. Jesteś prowadzony do odkrywania głębokich aspektów siebie, a Twoje życie już nigdy nie będzie takie same. Na koniec, jeśli czujesz, że ta wiadomość dotyka Twojej duszy, nie zapomnij zostawić lajka, zasubskrybować kanał i włączyć dzwoneczka, aby pomóc, aby więcej osób mogło otrzymać tę wiadomość pokoju i pocieszenia duchowego.